Siemaneczko, witam na kanale Warszawskiego Boksu i zapraszam do oglądania. Oficjalnie Artur Szpilka zadebiutuje na High League 4 17 września w Gliwicach. Tymczasem na portalu sport.pl przedstawiono ciekawą wypowiedź Artura. Zacznijmy od tego, że traktuje MMA jako przygodę. Karierę miałem w boksie, MMA jest tylko przygodą. Traktuję ją poważnie, bo ciężko trenuję na sali, ale to wciąż przygoda. Musi minąć wiele czasu, żeby ktoś mnie nazwał pełnoprawnym zawodnikiem MMA, mówi sport.pl. A jak KSW zareagowało na ten pomysł? Nadal jestem zawodnikiem KSW i niczego bym nie zrobił bez ich wiedzy. Po prostu mój kontrakt jest tak skonstruowany, że mogę korzystać z niektórych okazji, a taką okazją będzie walka na High League, dodał Artur Szpilka. Szpilka, mimo że nie zdobył tytułu mistrza świata w boksie, uznawany jest za jednego z najbardziej rozpoznawalnych bokserów w Polsce. W 2016 roku zmierzył się z mistrzem świata WBC Wilderem. Niestety przegrał, choć według ekspertów bokserskich pokazał się z zaskakująco dobrej strony i do momentu nokautu sprawiał mistrzowi olbrzymie problemy. Na horyzoncie pojawia się kilka łakomych kąsków do konfrontacji w High League'u. Oto lista potencjalnych rywali dla Artura. Numer 1. Znany i ceniony na całym świecie Marcin Najman, który gdyby nie kontuzje, zostałby prawdopodobnie pierwszym Polakiem, któremu udało się zdobyć prestiżowy pas mistrza świata wagi ciężkiej. Numer 2. Don Kasjo, bokser z boksu olimpijskiego. Jednak największą popularność zyskał po występie w programie Warsaw Shore. Aktualnie doświadczony zawodnik w freakowych federacjach pokonał samego Marcina Najmana. Numer 3. Krzysztof Włodarczyk. Panowie się zwyczajnie nie lubią od chyba zawsze. Być może będą mieli okazję wyjaśnić sobie coś w ringu. A jakie są wasze typy, z kim chcielibyście zobaczyć Artura w High League? Pozdrawiam.